Co chcesz robić w życiu? Masz jakiś pomysł? Masz mnóstwo możliwości. To fakt, trudno wykonać pierwszy krok ze szkoły czy uczelni do świata pracy. Ale na dobry start wystarczy, że dowiesz się, jak i gdzie szukać. Może jesteś jak Peter. Jak wyglądała jego historia? Miał 16 lat, gdy zaczął szukać pracy w swoim kraju. Potrzebował do tego informacji, wskazówek, możliwości szkolenia i dostępu do pracodawców. Tu dobrze sprawdziły się prywatne agencje pośrednictwa pracy oraz publiczne służby zatrudnienia. Służby te są naprawdę skuteczne w przypadku osób poszukujących pracy w internecie, telefonicznie czy osobiście, gdyż posiadają przeszło 5000 biur w 31 krajach Europy. Zatrudniają także zespół doradców Euresa, którzy mogą pomóc osobom pragnącym pracować w innym kraju Unii Europejskiej. Tak jak Gabriela, która w wieku 18 lat postanowiła podjąć pracę za granicą. Program Twoja pierwsza praca z Euresem jest dla niej idealny, gdyż pomaga młodym ludziom w znalezieniu pracy w całej Europie. Jego celem jest dopasowywanie profili osób szukających zatrudnienia do wolnych miejsc pracy w firmach z innych krajów. Program pomaga też w wypełnianiu aplikacji, zawiera wskazówki odnośnie do rozmów kwalifikacyjnych i tym podobne. W ramach programu można nawet starać się o zwrot kosztów podróży na rozmowę kwalifikacyjną czy przeprowadzkę w przypadku znalezienia pracy za granicą. A może nie przemawia do ciebie perspektywa harowania całe życie na kogoś innego? W takim razie jesteś jak Sara, która już w wieku 17 lat widziała siebie w roli przedsiębiorcy i miała doskonałe pomysły na własną firmę. Najpierw jednak chciała zdobyć pewne kwalifikacje i doświadczenie praktyczne w pracy w MSP, małym i średnim przedsiębiorstwie. Traktowała to jako trampolinę do założenia własnej działalności. Sara znalazła we własnym kraju kilka bardzo przydatnych programów, dostępnych również w całej Europie. Programy te oferują różnego rodzaju wsparcie, w tym możliwość kontaktu z potencjalnymi pracodawcami oraz finansowanie w ramach usług mikrofinansowania. A wracając do ciebie, czy nie czujesz większej ekscytacji na myśl o tylu możliwościach? To świetnie. Europejski rynek pracy naprawdę potrzebuje właśnie twoich umiejętności, pomysłów i energii, niezależnie od wykształcenia, doświadczenia, kwalifikacji, które posiadasz. Więc na co czekasz? Nie zwlekaj, zrób pierwszy krok w przyszłość. Twoja pierwsza praca jest bliżej niż myślisz.